Dobra, lecimy, 3, 2, 1, go! Dobra, stary, leć za mną, ja ci tu pokażę dobrą sztuczkę.
Go! Stary.
Ona jest serio mocna, więc musisz mnie tylko tutaj po prostu śledzić.
Dawaj sztuczki.
Więc stary, patrz, lecisz sobie teraz tak normalnie i widzisz już te klocki, co tak się tam obracają, co nie?
O! A już jest tam stary widzę, na pewno, że tak.
Tak, to patrz, co teraz robimy, tylko trzeba wyczaić dobry moment, więc skaczesz sobie z tego miejsca, cyk, cyk i teraz skaczesz o tak.
O! Ale mocne.
Dawaj, pokaż, jak ty to robisz, muszę to widzieć.
Byłem. Ale okej.
Cyk, <laughs> Dobra, chyba trochę coś ci nie pykło tam, stary.
Go! Prawie.
Ja chyba polecę trochę dalej.
Staram się jak mogę.
Mam nadzieję, że tego triku się nauczysz. Ja już mogę wbić sobie na górę, no, tak mniej więcej, ale ja tutaj czekam na wszystkich.
Ty. Ludzi na mecie.
Jak tobie idzie? Widzę, że tutaj lecisz, więc dawaj, wbijaj do nas tu na górę.
Jestem już obok.
Ja tutaj już... O, dobra, jeden ziomek może wbić, ale tutaj reszta wynocha.
Nie bij.
<laughs> Wynocha.
Daj, nie wbiłem.
Dobra, ciebie przepuszczam, ale ich już nie.
O, jestem stary. Nawalamy.
Dobra, może wbijamy, stary, co nie? To patrz, cyk, cyk i lecimy.
Czy nie, luz. Albo wbijamy.
Elegancko. Okej, stary, tutaj za bardzo nie znam jakichkolwiek sztuczek, ale jedyną sztuczką, jaką mogę ci pokazać, jest po prostu unikanie laserów, więc musisz ich unikać, <laughs> tyle ci mogę powiedzieć.
Ma skakać. Myśliłem się.
Więc tak, ja oczywiście tutaj, no, jestem pro playerem, mam order po prostu najlepszego gracza w Polsce w tej minigierce, więc tutaj nie masz się co obawiać, że w ogóle tutaj jest jakaś szansa, że ja w tej rundzie odpadnę. Bardziej bym się bał o tych gości, których zaraz zacznę uderzać moją piąstką, więc tak przeskakuję.
Wie. Ty masz teraz taką umiejętność bicia, stary.
Cyk, cyk, to jest najgorsza rzecz, jaka... <laughs> Wow, świąt nie będzie, stary!
Jaka ich spotkała.
Właśnie wywaliłem Mikołaja w laser, więc ziomki, jakby prezent wam nie przyszedł, no to...
Piąt nie będzie.
No niestety. Więc tak, stary, przechodzimy do kolejnej rundy. Okej, Botbash, ziomki, tutaj znam trik, ale on jest tak hardkorowo niebezpieczny, że zrobimy tak, stary, muszę ja i ty przejść do finału. Będziemy już sami, więc wtedy ja spróbuję to zrobić.
Okej.
I albo ja wygram, albo ty, więc będzie chyba najlepsza opcja. Ale mam tutaj jeden trik, który widziałem na TikToku.
Spoko.
Widziałem, że on jest trudny do wykonania, więc spróbuję go wam pokazać, co jest ryzykowną rzeczą, żeby podchodzić w tej gierce do barierki, moim zdaniem. Ale dobra, spróbujmy to zrobić.
Trochę bardzo.
Więc tak, mniej więcej gdzieś chciałbym to dobrze widzieć, ale chyba gdzieś o tutaj były takie rury. O, one są o tutaj.
Bony.
I na te rury da się wskoczyć! O kurde, oberwałem od żółtego bota, więc już trochę nie najlepiej, ale dobra, żyjemy póki co, stary. Ty żyjesz i się trzymasz?
Jakoś żyje, stary. Jest okej.
Okej, dobra, widzę, widzę. Nie, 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 żółty robociku, wynocha stąd, wynocha, ja ciebie nie chcę, nie chcę.
Okay.
Jest jeszcze oprócz nas jeden ziombal i w sumie to ty...
A! Mały stary, wyleciałem.
Nie, Elvis, dlaczego mnie opuściłeś? Przecież teraz samemu...
Też wyleciał.
No i Wygrałem i nie zdołałem wam triku pokazać, no nie, to jest scam. Okej, ten trik pokazał mi akurat Abra, ale ziomki, on jest potężny, więc Elvis, dawaj, lecisz za mną.
Dawaj, stary.
My mamy trochę czasu, ale musimy to zrobić.
Lecę, lecę.
Patrz, gdzie można wbić. O, <laughs> nie spadłem, ale dawaj, pokaż, jak tam jesteś.
Też spadłem.
Dawaj, musimy tam wbić. Jeszcze jest dużo czasu, możemy to robić.
I stary.
O, udało mi się, elo.
Oj. Udało ci się.
I widzę, że tutaj jest trochę ziomków już, którzy tak wbijają dalej, więc ja chyba już byłbym za tym, żeby powoli tutaj właśnie bardziej angażować się już w biegnięcie dalej.
Dobra. Nie, odbiłem się od ciebie. Właśnie, ale to jest też spoko trik.
Więc tak, stary, słuchaj, patrz, widzisz te tutaj właśnie takie kafelki, które są oddalone o kratkę. Już jak tutaj ziomek odkryje, to będziemy mogli po prostu sobie przejść do samego końca.
Jestem hardcorem.
Wystarczy, że jeden jeszcze odkryją. Okej, musi być ten i patrz, ja przeskakuję sobie. Wow, <laughs> ale zrobiłem ryzyko.
Agentix, jakie skillsy. Ja nikogo, stary.
Cyk, cyk. A, <laughs> nie, chciałem tobie wlać, stary.
Nie mnie.
Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Ej, z kim my gramy?
Co jest z nimi nie tak?
Z kim my gramy? Co jest z tymi ludźmi nie tak?
Wy jesteście.
Co to jest? Co się dzieje? Halo? Przecież my moglibyśmy wrócić na początek i biec od początku, stary. Nie! Elvis, co ty zrobiłeś? Stary, przecież jeszcze nie przejdziesz tu za... Chociaż nie, przejdziesz na totalnym luzie, myślę.
Nie no, stary, z nimi się akurat przejdę, dobra?
Nie, nie wierzę, nie wierzę, on to przechodzi.
Jeszcze bym mógł być trzeci, gdybym chciał.
Stary, będziesz jeszcze trzeci. Dobra, chodź wbijmy, bo tu jest coś takiego jak limit czasu i...
Lecimy.
No nie chciałbym, żebyśmy to przekroczyli, więc tak, to jest totalna masakra, jak ta gierka wygląda. Ci ludzie przecież nie potrafią po prostu grać. Ej, pierwszy raz w życiu mam taką sytuację. Patrzcie, ile po prostu osób zostaje. Według tego zostaje <laughs> 5 osób w półfinale.
Jezu! Ale mocne!
To nie jest finał, to jest półfinał. Co się w ogóle tu wydarzy, stary? Masz jakikolwiek pomysł?
Nie, stary.
Nie. Ej, czy to jest jakby już jako finał liczone? Czy to jest półfinał i dopiero odpadasz na -3?
Zobaczymy. Co?
Ej, co?
Co?
<laughs> Patrzcie, co jest. To jest chyba najlepszy trik, jaki pokazałem w tym odcinku póki co, więc ziomki, za to się należy subik, ale lecimy z finałem.
Co?
Ej, stary, to było zbyt mocne. Ale dawaj, tu jeszcze mogę cię czegoś nauczyć, więc <laughs> lecimy.
Dawaj, stary.
Dobra, ogólnie z lewej strony jak biegniesz, to przeskakujesz górą, a jak lecisz z prawej strony, to lecisz dołem, więc taki protip.
Okej.
Więc tak, teraz lecimy sobie prosto, elegancko i patrz, co robię.
Czarodziej się zbyt rozpędził, myślę, wiesz?
Skaczę sobie stąd, wskakuję.
Udało ci się, mi się nie udało.
Okej, niestety, stary, ale patrz, co ja robię. Robię parkura. Robię parkura, dzięki któremu jestem w stanie przejść to w kilka sekund.
Stary, piątą.
Naprawdę, wyskilowanie tego to jest taka umiejętność, która tyle po prostu daje.
Tak. Ej, stary, co jest?
Co jest?
Kołek mnie tak odbił, że przeszedłem dalej bez żadnego ruszania się.
Dobra, ja wiesz co w tym momencie robię?
Walniesz do góry, stary, jeszcze walniesz do góry.
Wbijam na metę i wygrywam.
Tak.
Yo, yo, yo! Agentix wygrywa grę, więc ziomki, wygraliśmy kolejną gierkę. Dobra, patrzcie, co w tym momencie robimy. Otwieramy sobie skiny, więc tak klikam i lecimy. 5 skinów pod rząd, co najgorzej epickie, więc patrzymy. Wow, myślę, że będzie coś specjalnego, ale dobra, lecimy jeszcze raz. Co tym razem mi tutaj wypadnie? Mamy epickiego pingwinka, czyli pingwin. Dobra, kolejny skin. Dawać mi coś dobrego, dawać dobrego skina. Jest kot, już go miałem, nie. Dobra, lecimy jeszcze raz. Co tu teraz będzie? Czy będzie... O, mamy tutaj kolejny duplikat i co w tym momencie wypada? Co będzie? Co będzie? Dawaj! A, nie! Ej, było już mega blisko, ale dobra. Mamy tutaj odebrane 15, 15, 15. Mamy 45 końców. Dobra, lecimy z jeszcze jednym spinem w takim razie, bo się nam to zwraca. I zobaczmy, co tu tym razem wypadnie. Czy będzie może jakaś legenda? Chociaż jedna legenda w odcinku musi być. Nie! Było tak blisko. Dobra, ale mimo wszystko mamy nowego skina, więc i tak się cieszę. Okej, słuchajcie, w tej mapce nie znam zbyt wielu trików, ale coś próbuję wymyślić, więc dajcie mi chwilę. Okej, myślę, co można zrobić i mam jeden pomysł.
Stary, patrz to w sumie, to jest mocne.
Cyk. Oj, aj! Było blisko, wiem, co chciałem zrobić, ale co chcesz, stary, mi pokazać, powiedz.
Ej.
Cyk, cyk, dobra.
Zobacz, tu masz tą flagę, wbijasz sobie tutaj i to jest sobie taki, robisz teraz skok, dalej lecisz.
Stary, ja lecę sobie teraz barierką, więc nie wiem, co miałeś do końca na myśli, ale jaką flagą? Gdzie tu masz flagę w ogóle?
W tym starcie jest taka flaga, co nie? Ja sobie wbijasz się w armatkę, ona cię wystrzeliwuje i jesteś już na samym końcu tego etapu.
No. Co? Myślisz, że to w ogóle tak da radę zrobić? Ale ogólnie widzieliście, tutaj da się po prostu samymi barierkami polecieć.
I tak odbiło, stary.
Nie wiem, czy ty, Elvis, widziałeś, jak to zrobić, czy nie za bardzo. Chyba nie.
To widziałem, stary.
A, widziałeś, to ogólnie ja polecam latać w większości map barierkami, jest po prostu prościej.
Widziałeś to?
Tak, widziałem. Widziałem, jak się wyglebiłeś teraz i to było w sumie epickie.
To jest fajne.
Dobra, cyk, <laughs> haha, dwóch typów wywróciłem.
I stary, to jest w ogóle mega fajny lifehack.
Wbijam.
Można się wbijać tymi takimi, wiesz, płatkami, niech cię armata walnie i po prostu będziesz już na mecie.
Jaki lifehack? Proste. Cannon Climb. Dobra, słuchajcie, więc teraz polecimy sobie w fajny sposób, bo na początku to Elvisoo już o tym wie, ja już mu ten trik zdradziłem trochę wcześniej.
Good map.
Tu wbija się na środek, teraz lecisz sobie tak, cyk, elegancko, właśnie tak to się robi.
Wygrałeś życie, gościu.
No i stary, patrz, co robimy. Lecimy oczywiście lewą stroną. No to nie było zbyt dobre, co zrobiłem, ale dobra, lecimy sobie dalej o tędy, cyk.
Było.
Tu z tego co wiem, kiedyś dało się jeszcze inaczej iść, ale no niestety Chyba troszkę się zmieniło.
Twórcy gry wszystko zepsuli.
Chciałem pokazać wam, że dało się wcześniej iść jakby po górze tych takich bojek, nie wiem jak to określić, te takie żółte coś, moglibyście górą tego iść, ale kurde, widziałem to na TikToku, ale trik po prostu niepotwierdzony, bo jednak tego się już nie da zrobić.
Więc bijemy. A nie, nie, o, tu jest źle, tu jest źle.
No trochę lipa, ale dobra, przechodzimy do finału i to jest chyba najważniejsze, bo stary, w finale będzie można dostać jakąś fajną gierkę, jak na przykład Honey Drop, czyli taki TNT Run trochę jak z Minecrafta.
Koniec rundy. Właśnie. Lubię to.
Uuu, Botbash, dobra, nowa mapka, warto zagrać, więc tak, tym razem spróbuj dostać się do finału, stary, musimy zostać sami.
O. Raz nią nawet wygrałem, stary.
Musimy, stary, zostać sami, mówię ci, bo inaczej to będzie trochę lipa, bo inaczej nie mogę pokazać trików, no serio, musimy to przejść.
Okej.
Ta gierka naprawdę nie jest trudna.
Od ciebie wszystko.
Okej, cyk, cyk, o kurde, ale mi wykopało! Chciałem w ziomka przywalić, a tutaj trochę nie za bardzo, dobra, tutaj jest sporo, tego wywalimy, hop.
Stary, a jak biją te niebieskie ludki?
Te niebieskie...
Ej, no nie wyrzucił mnie już!
Serio? Już?
Tak.
Już?
Już.
Nie, nie, ja nawet nie zdołałem trika przetestować, nie. Wiesz co, ja w tym momencie odpadam. Ja mam dość. Wstaję, wychodzę. Teraz będzie Jungle Roll, więc musimy się przygotować.
Jungle Roll.
Stary, tu jest dużo trików, więc pierwszy trik to z tego co wiem, da się przeskoczyć ten mostek. Czy to da się zrobić? No nie, ja tego nie potrafię, więc niestety nie.
Średnio bym powiedział, tak średnio.
Widzę, że ty tutaj dobrze poleciałeś, stary. Spotkajmy się przed końcem, bo przed końcem jest najwięcej trików tutaj do pokazania.
A, można bokiem. Dobra.
Znam też takie triki, których no sam nie jestem w stanie pokazać i musiałbyś mi pomóc w ich pokazaniu, więc też ich nie zrobimy, ale myślę, że tutaj da się zrobić fajną bardzo rzecz, stary, więc musisz zwolnić, musisz zwolnić, elvisoo, bo z takim tempem to okej, przechodź dalej.
Uuu. Zwalniam. Zatrzymuję się.
I patrz, teraz poczekaj na Agentixa, patrz co robię, patrz, lecę tędy.
Agentix.
O!
<laughs> Co to było?
<laughs> Nie to miałem na myśli, ale można wskoczyć na te barierki, miałem na myśli i sobie skrócić trochę.
O, fajne.
Z tego co wiem, z tego miejsca też się da już wskoczyć o tam, ale dobra, chyba nie za bardzo, co?
Agent, patrz to w ogóle.
Dobra, gościu, patrz, pokazuję ci trik.
Uuu. Mamy to?
Tak i tak to się przechodzi. Teraz możesz sobie iść tędy, tędy i patrz, wskakujesz jeszcze sobie o tu, cyk i czekam na ziomków, patrz, kto nie przejdzie.
Nie. Jezu, ale hit. Agent, walniesz kogoś w twarz?
Mogę.
Pirata walni, piłata.
A, <laughs> nie, nie trafiłem.
A!
Dobra, może ciebie scrolluję w klaunie. Cyk, proszę, przechodzimy dalej.
<laughs> Dobra, wybijamy, dawaj. Tak.
Wow, Bombardment! Dawno nie grałem w Bombardment, a serio, chciałbym bardzo tutaj pokazać, że ja umiem, stary.
Lubię tą grę. A w nią wygrałem, stary. Raz w życiu.
Ja w to nie wygrałem chyba nawet, chociaż może wygrałem, nie wiem. Muszę udowodnić, że nie jestem noobem, że ja jednak potrafię.
To nie jest finał jeszcze. Nie jest finał, stary, to jest 16 osób aż.
Tak, więc tutaj trzeba po prostu przejść, o to chodzi, więc ja muszę udowodnić, że ja w tą Jak można oberwać bombą?
Jezu. A! Stary! <laughs> Ale jestem głupi chyba jakiś.
Stary. Dobra, wywalam jakiś gościów do wody, <laughs> elo.
Dobra.
Ej, wywaliłem ziomka i skończyła się runda, chyba to nie najlepsze, ale przynajmniej jesteśmy w finale. No nie, znowu!
Uuu.
Scooby chrupka.
Chocozitrone! Dobra, stary, wiesz co? Jak teraz odpadniesz przede mną, to nie wiem. To nie wiem co. <laughs> Będziesz mieć przypał po prostu. Tyle ci powiem, bo wtedy każdy widz, który ciebie subskrybuje, musi zasubskrybować również mnie.
Jest pytanie.
A to jest już duże wyzwanie, więc...
Stary, masz farta, bo już leżałem przy barierce.
<laughs> Jeju, gościu, uważasz na te roboty po prostu, żeby w ciebie nie uderzył. Robisz wszystko, ich unikasz. I to jest cały sens tej gry. Musisz przetrwać w ten sposób do Nie.
Nie, bo jeszcze masz tą głupią lawę.
<laughs> Właśnie to mówiąc, zostałem prawie wyrzucony za barierkę, więc <laughs> trochę przypał. I tak, najlepiej patrz, gdzie ja chodzę. Widzisz, w jakim miejscu? Chodzę przy samym początku tych laserów. Tam, gdzie jest teoretycznie taka najmniejsza szansa, żeby... Ej, jesteśmy sami. Dobra, stary, ja teraz testuję trika z TikToka, więc musisz po prostu przeżyć. Więc tak, na tym triku gość robił coś takiego.
Dobra.
Ej, to może działać, to może działać, to może działa. Nie! Co? W jaki sposób niby wygrałem, stary?
Nie wiem.
Co tu się stało? <laughs> Okej?
Nie wiem, stary już.
Wygrałem! GG!
Grałeś.
Okej, Elvis, teraz będzie dla ciebie sprawdzian twoich umiejętności. Czy faktycznie nauczyłeś się jakiegokolwiek triku i czy umiesz go zastosować?
Da.
Więc będę cię oceniać w skali od 1 do 6, tak jak w szkole. Zobaczymy, na jaką ocenę dostaniesz, więc no, musisz lecieć.
Dobra.
Leć przede mną trochę, bo no na razie to nie za bardzo ci to idzie, więc dawaj, pokaż, pokaż co potrafisz.
Dobra.
Dobra. O nie, no tak to, tego nie robisz. Musisz... Ej, ale wiesz, że to tak jakby w końcu, <laughs> a mi nie, więc to póki co wyszło ci to trochę lepiej ode mnie nawet, ale młot cię mnie też walnął, okej, więc widzicie, to jest tak jakby ta baba od matmy, która wam mówi, że dostajesz dwóje, dostajesz jedynkę, 1 plus, idź się trochę poucz.
Udało mi się! Walnął mnie młot. Ej. Każdemu się zdarzyło.
Ona w końcu sama nie potrafiła powiedzieć, ile to jest 2 plus 2 razy 2. Mhm.
Właśnie.
To jest właśnie to.
Mówiła 18, a to było 21.
To jest właśnie ten moment. <laughs> No nie powiedziałbym, ale dobra, mogę kogoś tu w sumie wywalić? Ej, ej, ale to niemiłe. Ej, ja nie chcę cię tutaj, no nie, dobra, przechodzimy dalej. Dawaj, Elvis, wbijaj, wbijaj.
Z ciebie zły duch. Nie wbiłem?
No nie, musiałem cię kopnąć, żebyś wbił, bo jeszcze byś nie przeszedł. Więc dobra, elegancko.
To jest stary, a ja już byłem na spekcie.
A, no to może, ale stałeś dla mnie przed metą, więc wiesz, myślałem, że no troszkę nie za bardzo tam wbiłeś, ale dobra. Mamy półfinał. Okej, gramy w flagi.
Chiny.
Magii. Zjednoczone Emiraty YouTuberów.
Azerbejdżan! Azerbejdżan!
To powiedzieć. <laughs>
A, dobra, lecimy! LOL, ale mnie wybiło! Ja, dobra, wbijamy tutaj, cyk, cyk, cyk.
Pa. Bo ta gierka jest śmieszna.
Ej, ziomki, w ogóle też taka sprawa do was, bo nie wiem, czy tutaj słuchacie, ale mam nadzieję, że tak, więc jeśli mnie słuchacie i ktoś tutaj jest, to właśnie wykonuję do niego bardzo ważny telefon. Tak, ja dzwonię do ciebie, ziomek, halo. Tak.
Nie?
Agentix chce założyć TikToka, tak. Koniec, cześć. Więc jaka jest sprawa? Sprawa jest taka, że ziomki, napiszcie, czy chcielibyście, żeby Agentix zrobił TikToka. Ja myślę, że byście bardzo chcieli. <laughs> Więc piszcie w komentarzach.
To bym chciał.
<laughs> Cześć elvisoo, czemu chcesz przejąć tą flagę?
A. A. <laughs> Ustronny kij.
<laughs> Czemu? Dlaczego? Co w ogóle próbowałeś robić? Ej, w ogóle jakiś twój ziomek jest u nas w bazie. Wynocha.
Twój ziomo to ja.
Nie no, to nie ty, ty nie masz skina króla.
To nie mów mamie.
Dobra, cyk, cyk.
O, dostałem w twarz od twojego zioma.
I to dobrze, dobrze, tak powinno być. Dobra, tu jakiś typek w ogóle se, nie wiem co on se wyobraża. <laughs> Kto widział, ten widział, ten wie. Więc dobra, strzelamy sobie w tego zioma.
By to widział.
Tu wynocha. Ty, jak ty przeżyłeś? Frajerze jeden. Ej, co?
Wygrywamy to jeszcze.
No nie! Ej, tak nie może być, stary. Tak nie może być. Nie może być tak, że wygrywacie.
Może być, a jak najbardziej jeszcze jak tak może być?
Nie, nie, jest 1-1, dobra, idę przejmować flagi, bo tu się trochę za bardzo wychillowałem, myślę. Dobra, cyk, cyk, dobra, przejmujemy. To ja, już tu mój ziomek przejmuje. Akcja, operacja, przejęcie flag, więc robimy to w tym Nie, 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 nie!
Jeszcze jak?
Ja tu muszę odzyskać panowanie!
Nie! Przejmujemy tę flagę szybko.
Jest! <laughs> Przegrałeś!
Nie!
Blok też, jeszcze tej gierki nie miałem w finale, więc ziomki, ziomki, to jest wielki sprawdzian, to jest wielki test dla tego, na jakim poziomie jest nasza cywilizacja póki co, więc póki co jesteśmy na poziomie bardzo wysokim, więc jest dobrze.
<laughs>
Cyk, cyk, nie no, elegancko, tutaj Agentix sobie przechodzi, proszę. Zobaczymy, czy uda mi się tą gierkę wygrać, bo serio, ja bym chciał ją wygrać, byłoby naprawdę bardzo przyjemnie, więc tak.
Myślę, że nie. Cienia, za cienki jesteś, stary, ci powiem szczerze.
Ej, stary, bo ty mnie tutaj, wiesz, rozpeszysz zaraz, że jeszcze nie przejdę.
Traktuję cię.
Ty, dawaj, ja tu dołem przechodzę. Ja jestem prawdziwym, dobrym zawodnikiem. Patrz, ja znam sztuczki z TikToków. <laughs> I dzięki TikTokom jestem w stanie wygrać tą grę. Cyk, cyk, patrz! Tylko jeden ziomek ze mną został.
Uwaga, kolce!
A! <laughs> I co? Kolce, czy tam inne te rzeczy. Ale ja wygrywam! Proszę! Tak to się robi.
Co jest?
Elegancko. W moim stylu, więc ziomki, nie wiem ile wygranych w tym odcinku wbiliśmy, ale wydaje mi się, że chyba co najmniej z 4, czy może 3 nawet, więc ja jestem i tak szczęśliwy bardzo, więc ziomy, w tym momencie za te wygrane trzeba zrobić jedną ważną rzecz.
O.
Wychodzimy oczywiście sobie z grupy, wychodzimy stąd i wchodzimy w tym momencie w sklepik i tak, mamy tutaj darmowe nagrody. No jak za darmo to biorę, więc zobaczymy, co dostajemy za frajer. Czy będzie jakaś fajna nagroda? Może jakieś żetony wpadną? Klejnoty! Nie, a może nawet skin? Proszę, mamy skina, proszę! Meridius, stary, dostałem Meridiusa, rozumiesz?
Fajnie.
Okej, lecimy z kolejnym spinem. I co będzie kolejnym spinem? Co będzie? No co może być? 150 klejnotów to jest całkiem dobry wynik, gdyby to dostać, ale kurde, dostaliśmy ich tylko 5. Dobra, jeszcze jeden spin i co tym razem wypada? Jestem naprawdę ciekaw, czy będzie to coś ciekawszego. Oj, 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 będzie skin taki Irokez, czy... Jeden żeton, serio? To już wolałbym tego nie kręcić. Dobra, ale jako że już się tak zakręciliśmy, to może zróbmy tak. Losujemy sobie teraz jednego takiego epickiego skina co najmniej i zobaczymy, co właściwie możemy dostać. Czy dostaniemy faktycznie epickiego, czy coś lepszego? Czy coś lepszego? Czy będzie legenda chociaż jedna na tym odcinku? Jest! Mamy Red Demona!
A i proszę.
Dostajeliśmy legendarnego skina, stary. Jak się z tym czujesz?
Jestem za GG.
Ja też, więc ziomki, słuchajcie, na tym filmiku to będzie już na tyle, więc koniecznie, ale to koniecznie, subskrybujcie ten kanał, do tego nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo każdy, kto zostawia łapkę w górę, jest prawdziwym widzem, takim najprawdziwszym, bo ci wszyscy inni widzowie, którzy nie pozostawiają łapek w górę, oni udają tylko prawdziwych widzów.
GG. Łapka w górę!
Oni myślą, że są widzami. Prawda jest natomiast inna, więc ziomku, zostaw łapkę w górę.
To jest scam!
Do tego wpadnij na mojego Instagrama, link masz w opisie. To na tyle na tym filmie. Ja się z wami żegnam. No i cześć!